Cześć! Kiedy publikuję ten materiał, jest przed świętami. <coughs> Jeżeli tak jak ja zawsze zapominacie o prezentach i kupujecie je na ostatnią chwilę, to spieszę z pomocą. Przygotowałem listę kilku rzeczy w różnych cenach, których sam używam i mogę serdecznie polecić na prezenty dla wszystkich geeków i nerdów, tych wszystkich, których nazywacie komputerowcami. A czy jest coś złego w kupowaniu prezentów samemu sobie? Otóż nie. O części z nich opowiadałem Wam w poprzednim odcinku, jak pracuję. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam Was do obejrzenia. Zapraszam do mojej listy prezentów. Pierwszym pomysłem jest piłka do masażu. Ja, gdy sobie siedzę, to zazwyczaj rozmasowuję stopy. Można jej oczywiście użyć nie tylko do stóp, jeżeli dużo trzymacie swoją rękę na W S A D albo piszecie na klawiaturze, bardzo dobrze jest rozmasować sobie także przedramiona i inne części ciała. Służy ogólnie do masażu ciała. Zmniejsza napięcie mięśniowo-powięziowe i rozluźnia spięte ciało i poprawia ukrwienie. Także stosunkowo tanie, a bardzo przydatne w, w sytuacji, kiedy macie pracę siedzącą. Drugim pomysłem na prezent są kable z końcówkami magnetycznymi. Apple niedawno na swojej prezentacji pokazało, że bardzo dobrym rozwiązaniem jest korzystanie z MagSafe'a, to znaczy z takich końcówek magnetycznych, które w sytuacji, kiedy mielibyśmy je podłączone do komputera i ktoś by pociągnął za kabel albo chciałby wyłamać, miałby je zepsuć. Dla mnie działa to bardzo dobrze, korzystam z nich w kilku miejscach, w aucie, korzystam także w, normalnie przy laptopie. Minusem jest takim, że te końcówki czasami się gubią, tak jak widzicie, mi tutaj akurat się zgubiła, natomiast możecie do nich podłączyć sobie Lightning, możecie podłączyć U S B C, U S B micro, są łatwe do przenoszenia i stosunkowo tanie. Także ja korzystam z takich kabli i zachęcam, dla mnie działa. Kolejną rzeczą, która mi pomaga, jest hamak na szyję. To jest taka mała rzecz, która w sytuacji, kiedy pracujecie przed monitorem czy przed komputerem, pomaga z napięciem, szczególnie karku szyi. Ja kładę sobie to, zawieszam na jakiejkolwiek klamce, na czymś, co jest sztywne i kładę się na tym na dziesięć minut. To jest dobry czas, żeby zdefragmentować mózg, żeby zaplanować sobie zadania albo po prostu się odpocząć. I pomaga zdecydowanie z napięciem mięśniowym. Niezależnie czy stoicie, czy siedzicie, mi osobiście coś takiego pomagała. Nazywa się to hamak na szyję. Ciężko to znaleźć, ale działa na mnie. Coraz więcej wirusów, malware'u i innego złośliwego oprogramowania stara się wykraść z naszych komputerów sekrety. Sekrety są zazwyczaj w takiej formie, którą można później reużyć, żeby zalogować się w naszym imieniu gdzieś, albo wysłać jakąś wiadomość podpisaną naszym kluczem prywatnym, albo wykorzystać taki klucz prywatny, żeby dostać się do jakiegoś serwera.
Jest taka inicjatywa, która nazywa się Dongle Auth. W ramach tej inicjatywy jest kilku producentów. Ja korzystam na przykład z yubikey. To są takie fizyczne urządzenia, które zapewniają Wam, że wy kontrolujecie, kiedy takie sekrety wychodzą na zewnątrz. O co chodzi? Jeżeli coś dzieje się z Waszym komputerem i macie tam złośliwe oprogramowanie, to często jest tak, że złośliwe oprogramowanie może przejąć informacje o wszystkim i sterować, co się dzieje. Natomiast żeby uwolnić materiał kryptograficzny, innymi słowy, żeby umożliwić logowanie za pomocą takiego urządzenia, trzeba go dotknąć. Więc nawet jeżeli jakiś wirus będzie na waszym komputerze i będzie chciał skorzystać z waszych wrażliwych informacji, to bez dotknięcia takiego urządzenia ono nie wypuści informacji dalej, więc jesteście troszkę bezpieczni. Ja używam tego do tak zwanego uwierzytelniania drugim czynnikiem, a także do P G P do poczty, czyli do podpisywania i szyfrowania poczty, której wysyłam. Jedna istotna uwaga, nie kupujcie tego typu rzeczy używanych. Oczywiście są rzeczy na takie kije na U S B C i są na zwykłe U S B, natomiast to jest materiał kryptograficzny. Będą na pewno ludzie, którzy będą podrabiali tego typu rzeczy, a ponieważ tam mają być sekrety, to niech pozostaną sekretami, stąd zachęcam, żebyście korzystali bezpośrednio od producentów. Jak wiecie z ostatniego filmu, korzystam z lampy L E D Mi Desk i korzystam z niej z kilku powodów. Tak jak tam powiedziałem, przede wszystkim chodzi mi o to, żeby móc sobie sterować kolorem światła, a także jego natężeniem. E, powstała nowa wersja tej lampy, Xiaomi Mi Smart L E D Desk Lamp Pro M J T D zero dwa Y L. Dla mnie ma ona jedną wadę, e, ma Wi-Fi, w związku z tym, jeżeli chcecie zarządzać takim urządzeniem i czuć się w miarę bezpiecznie, no to warto by było, żeby mieć osobne Wi-Fi na tego rodzaju urządzenia. Dla mnie nie jest to warte zachodu, w związku z tym wolę taką głupszą lampkę, która spełnia moje oczekiwania. W poprzednim filmie pytaliście o kostkę, jakiej używam. Ja mam Timulara. Z tego Timulara korzystam, jak wiecie z poprzedniego filmu, do tego, żeby śledzić swój czas i są oczywiście inne rozwiązania, bo jest jeszcze TimeFlip, natomiast Timeular ma najbogatsze możliwości, jeżeli chodzi o integrację z innym oprogramowaniem, to znaczy możecie połączyć sobie ze swoim systemem do kontrolowania zadań, a jak to ludzie w I T bardzo łatwo jest się zapomnieć, jak się siedzi przed komputerem, w związku z tym, ile czasu nad tym spędzacie. Mi to osobiście pomaga, żeby zobaczyć, na co wydaję czas, także pytaliście, odpowiadam, to jest Timeular. Kolejną rzeczą, która jest zawsze spoko, szczególnie jeżeli chodzi o ludzi, którzy chcą się nauczyć I T albo są już w I T, jest Raspberry Pi. W wersji Pi cztery B mamy już do czynienia z ośmioma gigabajtami ramu i wystarczającą ilością mocy obliczeniowej, żeby stworzyć różne ciekawe rzeczy. Można na tym postawić lokalne serwisy. Ja na przykład bawię się w stworzenie swojego inteligentnego domu, który będzie sterowany właśnie przez taki rozproszony system na kilku Raspberry Pi. W związku z tym podłączam do tego dyski S S D, bo zazwyczaj karty pamięci bardzo szybko się psują, jak robicie coś intensywnie.
I ma to ten plus, że jeżeli macie kilka takich Raspberry Pi połączonych, to jak jeden padnie, to reszta jeszcze działa. Stąd zarówno dla ludzi, którzy chcą się po prostu czymś pobawić albo czegoś nauczyć, w tej chwili może być to Docker, może być to Kubernetes, cokolwiek innego. Uważam, że Raspberry Pi jest świetną rzeczą, żeby zacząć i bawić się. To moja lista ciekawych i praktycznych prezentów, które można sprawić większości nerdów i geeków. Mam nadzieję, że skorzystacie z niektórych pomysłów. W opisie umieszczam jeszcze dwie propozycje, jednak w zdecydowanie wyższym budżecie. Wszystkie te rzeczy kupiłem za własne pieniądze, więc nie jest to odcinek sponsorowany. Nikt nie zapłacił złamanego grosza, żebym to nagrał. W sumie to się nie dziwię. E, ważna sprawa. W opisie znajdziecie również linki do opisanych przedmiotów i część z nich jest linkami afiliacyjnymi. Jeżeli z nich skorzystacie, wesprzecie nieco mój kanał, za co z góry bardzo dziękuję. Jeżeli jednak nie chcecie tego robić, ja absolutnie się nie obrażę, umieszczę również linki bez afiliacji i odpowiednio je opiszę, żeby nie było pomyłek. A czy wy macie jakieś ciekawe pomysły? Podzielcie się w komentarzach, myślę, że powstanie z tego ciekawa baza wiedzy dla innych. Dziękuję bardzo za waszą uwagę i do zobaczenia. A czy ty byłeś grzeczny w tym roku?